Cześć, cześć. Dzisiaj e, pokażę Wam mój, e, moją D T paczkę od Craftcorner. Tak, a najpierw powiem Wam, że kiedy jesteście w D T Craftcorner, tak, e, i, mm, i GoatBox, tak, e, to znaczy, że macie e, w sklepie takie dodatkowe punkty, na które możecie sobie kupić to, co chcecie. Plus do tego jeszcze wysyłają też dodatkowe różne gratisy, czyli bazy różne, papiery też, dodatki też takie scrapbookingowe. Więc, a, a kiedy macie jeszcze ten live, jeszcze więcej dodatkowych punktów macie i możecie jeszcze więcej sobie kupić różnych dodatków, tak, papierów i baz też do samego live'a i też dodatkowe też jeszcze można też coś sobie tam kupić. Więc ja tu pokazuję moją paczkę D T, tak, z tymi, bo ja będę miała w ten piątek, dwudziestego piątego października live'a, więc ja mam więcej punktów, więc zamówiłam sobie tam różne też papiery, a, takie nowości od Alchemii, też zamówiłam papiery, z których będę tworzyła na tym live'ie i oczywiście różne bazy, tak, do samego live'a i też bazy jakieś tam, które chciałam jeszcze dokupić, tak, z GoatBox. I to, co teraz pokazuję, to jeszcze dodatkowo mnie położyli, tak, do mojej paczki. Kiedy zamawiacie sobie jakąś tam paczkę, też dodatkowo zawsze coś idzie, jakieś tam gratisy, tak. Taka, powiedzmy, jeszcze taka gratisowa paczka D T jeszcze do tego wszystkiego, tak. Bardzo mi się to podoba, tak, bo ja też nie w każdym miesiącu to kupuję, zbierają się te punkty takie i ja mogę je sobie jeszcze więcej tam z czegoś zamówić, tak, więc e, tak. Też kiedy kupujecie, nie jesteście w D T, tak, Craftcorner, kiedy kupujecie też, też Wam dają te punkty za zamówienie, plus do tego dostajecie punkty za to, że możecie zostawić jakiś tam, jakąś opinię, tak, o tym, o tym sklepie, tak, przychodzi na pocztę taki mail i w, ty, w tym mailu napisane, że możecie zostawić opi-, swoją opinię, dają taką, taki link, gdzie można przejść i tam napisać swoją opinię, zostawić, tak, i też dostajecie za to punkty. Więc super pomysł, będziecie wiedzieli o tym, jeśli jeszcze nie słyszeliście albo nie wiedzieliście o tym, tak. Więc teraz przystąpimy do samej paczki, tak. Więc co tu mam? Mam takie sznurki, takie e, brązowy taki i taki biały, tak. Do tego oczywiście sizal, mm, tak, i jeszcze takie szyszki, to do świątecznych prac, tak, super pomysł, takie to naturalne szyszki, tak. Do tego zawsze Zawsze w paczce mam takie, um, takie, takie serwetki, tak, powiedzmy tak, białe, różne, różne, różne to są kolory, a ich można używać tak, no tak jak widzicie, takie serwetki na przykład do boksów, tak, do tych takich dużych można używać tak, albo do kartek też oczywiście, to już takie kolorki takie świąteczne, widzicie, taki zielony i taki złoty też, a też to różowy i biały, tak. Ale jeszcze co z tego można zrobić, też wykorzystać jako takie papiery do wykrojników, tak, z wykrojni-, wy-, za pomocą wykrojnika coś to wyciąć, jakieś tam elementy takie. Też to fajny pomysł, kiedy to kiedy dają takie gratisy, tak, można zobaczyć, klient może zobaczyć na przykład, co to za papier, jak on wygląda, jaka jego gramatura, tak, czy on jest sztywny, tak, ten papier, a jak on w dotyku, tak, jak z nim pracować, tak, na przykład, czy można go zaginać, czy nie można, a, tak, jak tam z niego, jak wykrojniki z niego tak wycinają, tak, dużo czego można z tego zrobić, tak. Więc to taki dodatkowy papier, dodatkowe takie serwetki. U mnie ich jest dużo, różnych kolorów, tak, używam jako, jako serwetki, tak, i też oczywiście z nich też wycinam tymi wykrojnikami różne elementy też. Tak, dalej też taka folia. Te folie mogą iść jako shaker, do shaker boxa, tak, do shaker boxa, albo na takie wystające elementy w pop-up boxie. No tu pięć sztuk chyba, tak? Tak. A też tu są takie, a, takie gratis <laughs> dla mnie, tak, to maluszki bazy dwanaście na dwanaście centymetrów. Nie są one dostępne w sprzedaży, ale stanowią świetną próbkę mm, naszych papierów. Możecie spróbować ten papier, ten papier, tak, a też bazy w tych kolorkach, tak, w sklepie są. To taki kremowy kolor, biały kolor, czerwony, taki granatowy, czarny, różowy i jeszcze taki też kraftowy. A więc to też takie dodatkowe bazy do takich małych kartek dwanaście na dwanaście centymetrów. Można zrobić jakieś tam zwykłe takie w stylu clean and simple, albo jak to po polsku czyste i proste, tak? Takie do koperty, takie kartki też, też, też pójdą, pójdą w robotę, tak? Więc super. Takie bazy. Dalej taka zawieszka też na butelkę. Tak, jeszcze taka baza takiej kartki dziesięć na piętnaście kraftowa. Też baza taka kwadratowa, to już zaraz powiem, ile centymetrów ona ma, to baza trzynaście i pół na trzynaście i pół, taka czerwona. Tak, dalej jeszcze taka baza, to czekoladownik taki, tak, tu takie winietki trójkątne, tak. Taka jeszcze baza też, jeszcze taka D L-ka, taka, tak, jeszcze taka też.
Co tu jeszcze? Tak, zaraz, zaraz pokażę, jakie jeszcze bazy tu mam. Tak, czekoladowniki też, takie piękne kolorki. Dalej, tu taki nowy kolor, taki śliwkowy, tak, tu mm, pudełko takie z przezroczystym wieczkiem. Dalej baza, mm, baza Twist Pop-Up biała, tak. Jeszcze baza też pudełka, pudełka takiego, tak, z przezroczystym wieczkiem takim kwadratowym. Tu też taka baza kostki skaczącej, tak, taka różowa, jeszcze mam białe też, kraftowe i jeszcze mam takie pudełko do tych kostek też. Tak, też taka baza szufladkowa, złota taka, piękna bardzo. I też dwa arkusze takich, takiego papieru, takiego, widzicie, jak pięknie to błyszczy, tak, pięknie, super, do, do świątecznych prac. Mam takie papierki, tak. I teraz już pokażę, jakie otrzymałam też gratisy. Tu gratisy z różnych też tych producentów też mam. Takie to Craft O'Clock Felicja, Craft, Craft O'Clock taka nowa kolekcja świąteczna ta. Też tu gratisiki mam z Alchemii przeróżne, tak, z Mintaj też takie mam gratisy. I tu też z Alchemii dziecięca kolekcja, steampunkowa taka. A, ta Halloweenowa też, o, proszę bardzo, tak. I tu też jest ta nowa kolekcja taka świąteczna, nie, nie kolekcja, a tam te dodatki takie, tak. I jeszcze mam takie coś też świąteczne od Scrap and Me, takie a, tylko okładka, tak. Tu mam takie tagi, te tagi można używać do prac, albo na przykład ja jeszcze takie tagi, takie karty też używam jako taka um, takie gratis, nie gratis, po prostu tu piszę, dziękuję za zamówienie i wkładam w, w paczki, tak, dla klientów. Więc żeby po prostu to nie leżało, tak. To też, tutaj też, o widzicie, takie piękne różowe, taka okładka, tu niebieska, o, super. I jeszcze mam takie, taki niecały bloczek z piątku trzynastego z Garden of Books. Tak, też piękny bardzo. I też mam tu takie dodatki do wycinania. Tak, z tego można nawet jakiś mini albumik stworzyć. Tak, taki papier niebieski. Jeszcze jeden taki sam. Tu zielony, piękny. I żółty jeszcze. O. Tak, i teraz to, co ja sama tak wybrałam. Tak, na wierzchu tu leży baza Twist Pop-Up, czyli na tej bazie ja będę tworzyła w piątek, w ten dwudziestego piątego października. Będę miała live'a na stronie facebookowej GoatBox, więc zapraszam wszystkich, bo te zakupy wyjdą na YouTubie wcześniej niż ma, będę miała tak ten live.
A więc zapraszam Was na live'a. Będzie baza Twist Pop-Up, chyba albo różowa ta, albo biała, nie wiem jeszcze, ale to będzie praca taka świąteczna. Tak, bazy, dalej bazy, jakie tu mam. Zamówiłam też dwadzieścia sztuk takich, takie bazy zwykłych kartek, takich kwadratowych, piętnaście na piętnaście, tak. Też e, chcę zrobić um, kartki takie zwykłe do koperty, tak. I też oczywiście to będzie, um, tu będzie taki e, też tutorial. Możliwe, że nawet nie jeden takich kartek. Takie kartki będą w stylu clean and simple, czyli czyste i proste. Tak, a nie wiem, jakie tam kolekcje będą. Możliwe, że użyję te kolekcje z Actiona, tak? Więc czekajcie na, te, na ten tutorial, tak? Też zamówiłam bazy pudełek. To pudełka takie większe, takie, tak, widzicie? A dla takich kartek, które mają w sobie dużo elementów, tak, w kompozycji, kwiaty mają, tak, bo wtedy nie wchodzi do pudełka. Wysokie takie pudełko, więc dla moich kartek ja lubię takie przestrzenne, takie kartki robić, tak, też takie mm, wielowarstwowe też i wejdzie do tych pudełek. Dalej, co ja tu mam, takie też pudełka takie z przezroczystym wieczkiem, też na kartki piętnaście na piętnaście i zwykłe takie pudełka też na kartki piętnaście na piętnaście. I to już takie papierowe zamówienie, tak? To taka wstążka taka różowa, też będę ją używała na live'ie w tej kartce świątecznej. I ja będę pracowała z tą kolekcją Merry Little Christmas od Mintay. Tak, uwielbiam tę kolekcję i ja będę z nią pracowała. Więc taka piękna, różowa, taka miętowa kolekcja. Tak, i jeszcze ja tak pomyślałam, że możliwe, że mi nie starczy tych dodatków takich, tak, w tej kolekcji, bo tu tylko z tej strony i z tyłu też macie takie dodatki, tak, też można coś powycinać z samych arkuszy, ale też pomyślałam, że możliwe, że użyję ten też te dodatki z alchemii, takie świąteczne, tak? Więc będę łączyć kolekcje <laughs> i też zauważyłam takie coś, że niektórzy producenci nie lubią, kiedy łączysz ich kolekcję tam z jakąś inną. Nie wiem dlaczego, <laughs> nie wiem, w czym jest problem, bo ja liczę, że jeśli jest taka kolekcja, którą można połączyć z innymi kolekcjami, to ja na pewno ją kupię, bo na przykład dawno temu, kiedy jeszcze tylko wszystko zaczynało się tu w Polsce, tak, były takie kolekcje, w których nie było tych różnych dodatków, takich pięknych, tak, których, które można to sobie powycinać, tak, i dodać do samej kolekcji. Więc kolekcje wychodziły bez dodatków. I te kolekcje nadal leżą u mnie, tak, niektóre. I do tych kolekcji ja na przykład mogę dodać jakieś inne dodatki, które teraz wychodzą, tak, które robią teraz producenci, tak, i mo-, można to połączyć i to jest super, super, naprawdę. Jeśli kolekcja łączy się z innymi kolekcjami, to znaczy, że ono może leżeć sobie ileś lat, potem ją dostać, tak, i łączyć z innymi kolekcjami, z innymi dodatkami. I to jest pięknie, i to jest po prostu super. Ja to uwielbiam i ja będę to łączyć, tak? Podoba to producentom, czy nie podoba się to producentom, to nie moje <laughs> problemy już, tak? Bo ja zauważyłam, kiedy w-, um, na przykład dodajesz posta albo rolkę na Instagrama, Facebooka, tak, i tam na przykład album z jednej kolekcji, tak, wtedy producent stawi tam lajka, tak, tak, na posta, na Reelsa, tak, i też tam dodaje na swoją relację i wszystko jest ok. Jak tylko wpisujesz tam, że masz połączenie ileś tam kolekcji, tak, i różnych producentów, koniec, cisza. <laughs> Nikt, nikt na to da, nawet nie zwraca uwagi. No okej, nie ma problemów, ale ja będę łączyła te kolekcje i dalej, bo mi to podoba się, ja to lubię. I ja liczę, że kolekcje, którą można łączyć z innymi kolekcjami, to super kolekcje. Więc tak, a, też możecie tu zostawić a, swoje komentarze, tak, a, a swoją opinię, napisać, jak myślicie, dlaczego tak i czy zauważyliście to i czy łączycie kolekcje, tak, też między sobą. Tak, to zobaczymy, tak, to te dodatki Beautiful Memories. Tak, to ta kolekcja, która ma w sobie dodatki świąteczne i ślubne. Super pomysł, bardzo mi to się spodobało. Więc takie dodatki świąteczne, piękne takie, o widzicie, super, Boże, jak to, jakie to piękne naprawdę. Tak, o, wow, bardzo mi się to podoba. Super, super dodatki. I jeszcze kwiaty są też. Lubię, kiedy w dodatkach są kwiaty. Tak. O, super, tak. To były takie dodatki świąteczne. Też do tego dodatki ślubne. Tak, z tej strony coś takiego mamy. Tak, i tutaj już takie dodatki ślubne. O, niesamowita po prostu kolekcja, naprawdę. Przepiękne te grafiki. Mm. Pięknie, pięknie. Tak, i zaraz już pokazuję sam papier, ten dwadzieścia na dwadzieścia, tak. Jakoś na stronie internetowej zobaczyłam, najpierw nie spodobała mi się ta kolekcja. A teraz jak widzę na swoje oczy, to bardzo mi się to podoba, naprawdę super, super. Różne takie mniejsze tu elementy mi podobają się, takie papiery takie e, ciekawe i takie, mm, powiedzmy, wielowarstwowe, tak? <laughs> Te papiery, w których Są dużo grafik, tak, na samej stronie, tak, są i jakieś tam literki, cyferki, nutki, też jakieś tam przyszycie, jakieś tam po, po, przetarcie, tak, bardzo to pięknie, naprawdę uwielbiam takie kolekcje, tak, i to kolekcja taka w stylu shabby chic, tak, powiedziałabym tak. Więc Beautiful Memories. Mamy tu takie z tej strony tagi, bardzo piękne te tagi, tak, i sama kolekcja. O, widzicie, jak to pięknie wygląda, naprawdę, naprawdę super. Taka ściana. I tu kwiaty też są, i takie nutki. Ja mówię o tym, tak, bo to bardzo pięknie wygląda. O, widzicie? Super. Taka też, taki też papier. O, o to po prostu sztos. <laughs> Naprawdę super. O Boże. Um, ten arkusz bardzo jest piękny. To podobne na taką starą tapetę, która jest przyklejona, tak? A tu są taka już mm, przytarcia takie widać też e, farbą, która na przykład była taka stara tapeta, na wierzch były farby takie, tak, pomalowało, pomalowali farbą taką, tak, i tu wszystko przytarło się i tu tak pięknie to wygląda, super, naprawdę pięknie. E, takie też arkusze uwielbiam, w których tu na przykład takie papiery, papiery, tu są jakieś tam kolorki takie piękne i tu to takie paski. Super to też wygląda, naprawdę. <gasps> Wow, to po prostu sztos. <laughs> A jeszcze jeden tak naprawdę to bardzo pięknie, naprawdę, o Boże. Super. No na stronie internetowej naprawdę ja nawet nie zauważyłam tego, a tu na swoje oczy to bardzo pięknie wygląda, naprawdę. Więc lubię, kiedy mm, są takie sklepy stacjonarne, tak, gdzieś i gdzie można pójść sobie i zobaczyć te papiery na swoje oczy własne, tak, bo, no bo naprawdę, kiedy patrzysz w internecie, to jakoś nie za bardzo, a potem okazuje się, że bardzo piękne papiery, tak, kiedy patrzysz na te różne takie a, mm, filmiki, tak, różnych skraperek, które pokazują te papiery, tak, i widzisz, że naprawdę piękne, piękne papiery, tak. O, z drugiej strony. <clears throat> I ten ostatni jeszcze taki, też różowy taki. I tu już taki beżowy. Więc to była kolekcja sama, tak, ta, ta ślubna, tak. Zaraz jeszcze tu pokażę takie dodatki. Też wziąłem takie kwiat, to do tej kolekcji chyba, tak? To takie kwiatowe, takie kwiaty takie, tak. Mm. Proszę bardzo. I tu już też wziąłem Alicję. Super, naprawdę. <laughs> A mam też poprzednią Alicję od Alchemii i możliwe, że ja połączę te dwie kolekcje. Jeszcze zobaczę, czy pasują do siebie, tak? Więc tu z tej strony też znowu tagi, bardzo piękne tagi, naprawdę. O Boże, a zapach. Super. O, przepraszam. O. <laughs> Lubię takie dziwne zapachy. Tak, lubię zapach kolekcji od Alchemii, od Mintae, od Mintej i od Craft O'Clocka. <laughs> Też lubię, jak pachnie też te nowe książki. Po prostu. Tak, a więc piękne te tagi. I dalej już papiery. No, widzicie? Pięknie naprawdę. O, z tej strony, wow. Super, super arkusz. Bardzo mi się to podoba. O, zobaczcie, Boże. Ja po prostu jestem w szoku. To coś niesamowitego. Naprawdę uwielbiam takie wzory. Takie, takie złożone, takie wzory, tak, gdzie są dużo różnych tu elementów, takich różnych, Boże. Wow. Jestem pod wrażeniem naprawdę od tego papieru. Super. Takie też. O, jeszcze takie. Pięknie, pięknie. To wygląda jak ściana taka też stara, taka naprawdę, tak? Dalej taki wzór. O, widzicie? Ten też jest piękny. I taki też. O, też ten jest piękny bardzo. Widzicie? I ostatni też wzór. O, też bardzo piękny. Tak, więc to możliwe. Możliwe, że można połączyć z poprzednią Alicją. Tak, ja jeszcze zobaczę. Mam duży chyba bloczek. I dwadzieścia na dwadzieścia może? Nie pamiętam. Trzeba zobaczyć. I bo nie kupiłam do tej Alicji, tej starszej, dodatków takich, tak? Więc nie wiem. Możliwe, że po prostu dodatki tam dodam te. Możliwe. Zobaczę. Tak, jeszcze takie dodatki, takie paski wzięłam. Piękne, tak. Takie grzyby piękne. <laughs> Super. Taki. <laughs> Aha, tu świąteczny. Ten paseczek taki, tak, widzicie? O, ten taki świąteczny, takie kwiaty. Tak, paski. I wziąłem, dwa zestawy wziąłem tych dodatków takich, tak, do Alicji. Więc jeden zaraz zobaczymy.
Co tu mamy pięknego, tak? Więc można po prostu te dodatki, tak, dodać do tej kolekcji starszej. No albo może jeszcze gdzieś kupię te do starszej kolekcji też dodatki. Gdzieś są, można kupić, ja myślę, tak. Tak. O, super. No te dodatki też bardzo piękne, tak, dwustronne te też super. Tak. O. Też można na urodziny, widzicie jaki tort? <laughs> Piękny. No, super. Tak. Super. <clears throat> Naprawdę, tak. Trzeba jakąś tam pracę zrobić z tej kolekcji. No i to wszystko. Wszystko było z Craftcorner, tak? Więc co? Zapraszam Was też na live'a w ten piątek, dwudziestego piątego października. Będziemy tworzyli taką kartkę świąteczną już, tak? Bo jak nie wejdę na Instagram albo na Facebooku, już widzę te posty od dziewczyn takie, z takimi świątecznymi pracami, więc um, no, skusiłam się też na takie prace świąteczne, więc <laughs> nie wytrzymałam. Też chcę zrobić już, też chcę już robić świąteczne prace, więc będzie świąteczna karteczka taka, pop-upowa oczywiście, tak? Więc zapraszam. A, dziękuję, że oglądaliście. A, a zapraszam do polubienia tego filmiku i innych na moim kanale. Też zapraszam do subskrybowania i komentowania. I widzimy się w następnych filmikach. Pa!